Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo, a to jest, uwaga, drugi odcinek z serii Tropiki. Dokładnie. Przez jakiś czas nie kręciłem z tej serii odcinków, ale jakoś musiała mi najść wena na to, a teraz postanowiłem odświeżyć paczuszkę z modami i po prostu nagrać dla was filmik. Także, no jeszcze na wstępie chciałbym przeprosić za mój głos, ale nadal jestem chory, no ale myślę, że to wam jakoś tam zbytnio nie przeszkodzi w oglądaniu. Także co, jakie mam plany na ten odcinek? W pierwszej części będę starał się znaleźć jakieś miejsce na domek, a w drugiej zacząć go budować. Na Facebooku wybraliście, że mam zamieszkać na drzewie, także będę szukał jakiejś dżungli czy coś ten deseń, aby właśnie na tym drzewku się osiedlić. No i dobra, wyruszmy. <coughs> Oj, sorry, w międzyczasie będę wam opowiadał, jakie tutaj mody sobie dograłem. Także tak będzie wyglądał ten odcinek. Okej. Mam troszkę więcej rzeczy, bo siedziałem sobie w tej kopalni i zbierałem itemki. Także troszkę mi ten ekwipunek się powiększył. No ale okej, jakie mody dograłem? W prawym górnym rogu zapewne już widzicie, że mam Rei's Minimapkę. To jest znany i standardowy mod, także to nie ma <laughs> chyba żadnej zdziwienia, że go mam. Wcześniej go miałem, teraz też go mam. No, przydatna modyfikacja. Okej, zetnę sobie te drzewo. Czyżby TreeCapitator nie działał? Chyba nie działa, no trudno. Nie wciskam shifta, tak? Wcześniej mówiliście, że na shifcie mam tego <clears throat> nie ścinać. No i nie ścinam, ale i tak nie działa, więc może po prostu na tym drewnie. Ale nie no, wcześniej działał, bo odświeżyłem ogólnie paczuszkę na 1.4.5, także może to coś z tym winne. Okej, innym modem jest to rafa koralowa, to ten mod już był, także to nie ma żadnego zdziwienia. Następnym modem jest Damage Indicators. On mi pokazuje, jakie damage zadaje mobkowi. Jeżeli zaraz tutaj znajdę jakiegoś zwierzaka, to wam to zaprezentuję. Ale na razie tutaj w pobliżu nic nie widzę. Tutaj są jakieś takie śmieszne górki i śmieszna plaża. No, dość fajnie się wygenerował ten świat. Okej, jeszcze pozbieram żarcie, bo pamiętam z poprzedniego sezonu, że ono było strasznie, strasznie przydatne i potrzebne i zawsze miałem go za mało, także jak najbardziej wezmę. Dobra. Czy to coś mi tutaj jeszcze dasz, drzewko? Nie chce mi się teraz specjalnie czekać, żeby was tu nie zanudzać, ale okej, tutaj jest sadzonka, więc ją sobie wezmę na pewno. Może zrobimy jakąś hodowlę drzewek, ale to w przyszłości jeszcze się coś pomyśli. Na razie trzeba mieć gdzie mieszkać, a nie myśleć o jakichś sadach i tak dalej. Okej, strasznie dużo coś żarcia wypada, nie to żebym narzekał, nie? Ale Niezłe zdziwienie, bo wcześniej jakoś tak mało tego było. A teraz tutaj zobaczcie, już mam 30 grapefruitów. Okej, chyba tu już nic nie poleci. Jeszcze tutaj coś jest na ziemi, to zabiorę i lecę dalej. Okej, jeszcze jedno. Dobra. Skoczmy do wody, mam nadzieję, że ten rekinek mnie tutaj nie zadziacha. Merlin, Marlin, to jest Marlin. Jak widzicie, pokazuje mi się ikonka, bo nacelowałem na niego, a ten mod pokazuje, jakiego przeciwnika mam przed sobą, tak jakby, oraz ile mu obrażeń będę zadawał, więc na przykładzie tych krówek wam pokażę. I jeszcze a propos krówek będzie się inna modyfikacja wiązała, ale okej, najpierw je zadziacham. Zobaczcie, pokazuje mi, ile obrażenia im zadaję, więc jest to całkiem fajne, przyjemne i przydatne. Okej, to też mi niepotrzebne. Będzie mi potrzebna ich skóra, więc może już się domyślacie, jaki to jest mod. Jest to modyfikacja na plecaki, bo często tak jest, że idę sobie gdzieś coś pozbierać i muszę zaraz wracać, bo jest ekwipunek pełny, szczególnie tutaj, gdy jest mnóstwo różnych innych itemków, także no to na pewno będzie przydatne. Tu mam sporo drzewek i teraz fajnie było, że gdyby ten jednak TreeCapitator działał. No trudno, będę musiał po odcinku sprawdzić, czemu tutaj coś szwankuje. I będę musiał to naprawić, bo jednak to mi się przyda. Okej. Zetnę jeszcze te drzewo i pójdę zabić krówki, bo <coughs> sorry, może uzbieram już odpowiednią ilość skór na plecak. Oj, jakaś ścinka. Okej, już jest okej. Dobra, wszamię sobie tutaj jedzonka. Chodźcie do mnie cztery słodziaki, ale muszę was zabić, przykro mi, prawo dżungli, prawo silniejszego. Dobra, ty też i jeszcze chodź ty do mnie, mam nadzieję, że dasz mi skórę. No nie uciekaj, okej, no niestety się nie udało, ale i tak chyba mam wystarczającą ilość. Nie pamiętam teraz dokładnie, ile trzeba było, 8 chyba. Tak, dokładnie 8, mam backpack, bardzo przydatna rzecz. Mogę zrobić też ulepszony backpack, ale to w międzyczasie. Otwieramy, klikamy prawym przyciskiem myszy i mogę sobie poprzerzucać tutaj zbędne itemki, albo te, które chcę schować, nie wiem jak tam wedle gustu. Ok, schowam na razie szybko wszystko. On nie jest tak pojemny, ale gdy go ulepszę, to będzie większy, także nie ma z tym problemu. Ok, widzę tutaj małpki. Małpkom można dać pinia coladę i one wtedy będą dla nas przyjazne, czy coś. Wow, czemu ty mnie zatrułeś?
Jak to się nazywa? Blue Tree Frog. <laughs> Fajnie, fajnie, że to jest pokazane, jak się nazywa dany ten przeciwnik. Okej, trzeba wszamać, bo mnie poison zaraz... Nie, poison nie może zabić, ale i tak wolę mieć naładowane te życie, bo nic nie wiadomo, co może mnie tu spotkać. Dobra, giń, krówko, krówki. Mogłem nie zabijać i je porozmnażać, ale to już tam później znajdę nowe. Bambus też mi się przyda, bo ktoś mi mówił, że fajnie gdybym wybudował domek z bambusa, nie ma problemu. Też miałem w sumie takie podobne plany, także okej, to mi nie będzie potrzebne. Poison Frog Skin. Nie wiem, czy to mi się przyda, aczkolwiek wezmę, bo jest <laughs> zawsze coś odmiennego i jakoś tam kusi. Dobra, tutaj mamy jakąś taką mini dżunglę i czy to jest dobry teren na moją pierwszą posiadłość, <clears throat> domek? Zaraz przejdę się dookoła i sprawdzę, jak to wygląda. No jest sporo drzewek, tylko że ich rozstaw musi też być jakiś tam odpowiedni i fajny, żebym ja tutaj mógł coś fajnego stworzyć. A chyba tak jakoś no niezbyt to mi tutaj wygląda. Dobra, lecimy dalej, jednak to... Oj, odpuszczę sobie. Może znajdę coś lepszego. Fajnie, zobaczcie, jak ona wysoko rośnie ta trzcinka. Nie, bambus, sorry, co ja tam trzcina gadam. Dobra, mam te, ile mam już? Dwa staki, więc całkiem szybko się zbiera. Także bardzo fajnie. Dobra, tutaj mamy kolejną dżunglę. Jak pamiętacie, w pierwszym sezonie też mieszkałem w takim miejscu. Uznaliście, że to jest bardzo fajne miejsce, także zostaniemy. No i okej. Wtedy był dość taki, no, nie do końca dobry teren. Dlatego teraz chciałbym troszkę lepszy odnaleźć. Ale te drzewa jakoś to mnie nie motywuje, to co tutaj mamy. Za mało drzew i jakoś tak dziwnie są poustawiane. A ja wiem, <laughs> jestem wybredny, ale po prostu chcę coś fajnego stworzyć, także muszę znaleźć odpowiednie ku temu miejsce. Dobra, lecę dalej. Przy okazji będę zbierał tego bambusa, bo on mi będzie potrzebny, tak jak mówię, do budowy domku. Dobra, tak. Zniszczę tylko tak, żeby tutaj nie było, że... Kurde, Boże, Boże. Że tutaj jakiś kobel nagle skąd się wziął. Okej, i jeszcze jedna sprawa. Chcę jak najdalej od wulkanu, bo pamiętacie, wtedy dookoła wszystko było zniszczone przez niego, no i nie wyglądało to zbyt estetycznie. Tu w sumie nie jest źle, bo jest tych drzew sporo. Boże, znowu te głupie żaby, czy co to tam się nazywa, boże, dobra, dobra, chyba zginęły. Okej, ale znowu mnie zatruły.
Nie dość, że jestem chory w realnym świecie, to jeszcze jestem chory w Minecrafcie. No nieźle, nieźle. Trochę daleko od spawna, ale zrobi się łóżko i nie będzie z tym problemu, także nie uważam to za jakiś tam problem. Dobra, dobra, okej, tutaj mamy kolejnego bambusa, więc zabieram. Jakoś tak dziwnie on tutaj sobie urósł samotnie, ale dla mnie ważne, że jest i mogę go zebrać. Okej, chyba nowe też dźwięki są w tym Tropicrafcie, bo jakoś nie przypominam sobie, że wcześniej takie były. One są takie dość łagodne, takie fajne, mi się one podobają. No i zobaczcie, tyle... Oj, oj, oj. A to nie, brzydko, brzydko. Jakaś pułapka miała być, czy coś. Takie łagodne są te dźwięki i one mi się podobają strasznie. Nie wiem, czy będziecie je słyszeć, nie wiem, jak tam wyrenderuję to, czy będzie to dość słyszalne. Postaram się, żebyście mogli to dobrze słyszeć. Dobra, mamy noc, a to nie jest dobry znak. Wow, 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 wow. Dość dziwny ten teren, taki jakiś z dziurami, z bugami, błędami w renderingu. No nie wiem. Tu w sumie góra jest dobra, tylko że no chcę iść na drzewie, więc <laughs> muszę jakoś się do tego zastosować. Chyba że tu jakoś to połączymy. No nie wiem, wiecie co? Ja po prostu teraz zrobię cięcie i tak będę musiał materiałów nazbierać, a nie chcę wam z tym zanudzać, więc pomyślę sobie, gdzie mam kurczę, gdzie mam mieszkać, jak ma to wyglądać, sobie rozplanuję i pozbieram materiały, a wtedy po prostu zacznę znowu nagrywać i będziemy dalej razem myśleć. Woda jest tu fajna, ona jest taka fajna. <laughs> Fajna jest, ona jest taka jasna, ładna po prostu. Ale dobra, nie przedłużając, więc zobaczymy się dla was za chwilkę, dla mnie pewnie dłuższą, ale jednak zobaczymy się. Okej, witam po przerwie, akurat piękny dzionek wstaje i mogę zacząć się bawić <laughs> domkiem, tak. Wybrałem jakieś miejsce, jest ono dość daleko od spawna, więc teraz nie byłoby ciekawe, gdybym zginął, aczkolwiek w minimapce mam włączone dead pointy, także nie będzie z tym problemu. Okej, tu mi się wyświetliło, że gdzieś jest ta ropucha wstrętna, która zaraża. Dobrze, udało się ją zabić. Także wybrałem sobie miejsce. Myślę, że ono jest dość fajne, będę mógł tutaj się fajnie wkomponować. Oznaczyłem sobie te drzewko, bo na tym drzewie będzie taka jakby główna moja siedziba, a tutaj dookoła będę jakieś inne bajery dodawał. Oczywiście to będzie od was zależeć. No i tutaj mamy jakąś taką, nie wiem co to jest, też jakoś to na pewno wykorzystam. No ale okej, mam jakieś 10 minut, więc chciałbym jak domek coś wybudować. Tutaj możemy zobaczyć, jak te drzewa są generowane. One nie mają swoich saplingów i są one generowane przez generator mapy Tropicrafta. Więc jak widzicie, one nie wkomponują się w teren, tylko mają określoną długość i tak są zrobione, także widzicie, one są strasznie tutaj na dole w ziemię wbite, ale w sumie dla mnie to lepiej, bo mogę sobie je stąd zebrać, bo i tak będę równał mniej więcej gdzieś tutaj jakoś tam poziomami, widzicie, tu schodzi, więc będę musiał trochę dirtu nazbierać, ale to już nie problem. Także troszkę drewna przynajmniej idzie do mnie. Ile tu tych kawałków? Niewiele, aczkolwiek zawsze coś. Ok, myślę, że mogę jeszcze jeden poziom ściąć. No niestety nie mogę, muszę sobie przejść i stworzyć nową siekierkę. Tylko że chciałem zrobić już żelazną, tak, burżuazja, już pierwszy, drugi odcinek, a ten już ten, żelazne rzeczy, no ale co mogę sobie na to pozwolić przecież. Okej, mamy piecyk, tutaj mam w plecaku wszystkie niezbędne itemki, okej, to włożymy tu, jeszcze wyjmę iron i okej. Dobra, a teraz pomyślmy, jakby to zaplanować. Będę budował z tego drewna, czyli z tego, w połączeniu z dżunglowymi deskami. Trochę tego dżunglowego drzewa też nazbierałem, chodziłem, zbierałem zarówno te i te, tutaj, tam, czy tam, nie pamiętam, z któregoś lasu sobie pościnałem, także żeby jakoś to tam nie psuć okolicy, żeby mieć z domku fajne widoczki. Okej, tam mamy tego moba, którego można zabić tylko kilofem, a tam jest drugi. Miałem też waypointa jednego zaznaczonego na taki totem, w którym wcześniej znalazłem blok diaksu. Teraz nie wiem, miałem problemy z plikami, ten TreeCapitator musiałem wgrać od nowa i <laughs> miałem z nim straszne problemy, ale w końcu się udało. No i mi się coś waypointy usunęły, no trudno, one nie były aż tak tam bardzo potrzebne, <laughs> znajdę sobie i tak pewnie będę jakiś odcinek poświęcę na zwiedzanie tutaj tego świata, więc na pewno znajdę, także to nie jest problem. Ale okej. Dobra. Tu jest chyba przycięte, no albo dobra, jeszcze jedną podetniemy i o, będzie idealnie. Tutaj od razu zrobię podłogę. <laughs> Podłogę. Tam wewnętrzną warstwę z dirtu, jakkolwiek tam to się nazywa. Ok, to mogę też ściąć, zobaczcie, ładnie TreeCapitator działa. Na koniec odcinka będę miał też dla was niespodziankę, ale to już później o tym powiem, także tutaj się przypala ładnie, a ja mogę zacząć coś budować. I tak myślałem, żeby zrobić to w kształcie koła, dokładnie słyszycie, w kształcie koła. Tylko jak duże to koło miałoby być? I jak miało to wyglądać, bo co zrobię takie koło i po prostu takie filary, to nie wiem, niezbyt. No dobra, najpierw coś tam wykombinujmy, tutaj jakieś wejście by się przydało zrobić. O tak, tak. Dobra, na patencie to machniemy.
Teraz tak, na jakiej to wysokości? Tutaj mamy jakieś... Czekajcie, zejdę na dół. Tu mamy liście, czyli myślę, że podłoga tutaj mogłaby być już. Aj, nie, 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 <laughs> tak nie wyjdzie. Muszę się posilić jeszcze jednym klockiem, okej. No i dobra, na razie zrobimy coś takiego. Obuduję to dookoła mniej więcej w równy sposób. I potem od tego będę jakiś tam starał się koło zrobić. Te deski się fajnie z tym komponują, zobaczcie, kolorystycznie nie jest najgorzej. Wiem, że miałem z bambusa robić, ale jakoś bambus ostatnio pamiętam, że to nie było coś, co jakoś tam fenomenalnie wygląda. Był on taki już dość monotonny i momentami nawet irytujący, także no, z niego zrezygnuję i będę robił właśnie z tego drewna. Dobra, mam coś już takiego, więc tutaj damy po jednym klocku, żeby to powstawało jakieś koło. No i okej, wygląda to tak. Teraz dalej, co by tu dalej zrobić? No to na pewno powiększamy o jedno. Na końcu planuję, żeby na końcach tego okręgu machnąć jakiś taki z tego drewna właśnie jakąś taką obramówkę i tam bambusowe płotki. Tak, bambusowe płotki, chyba że będą źle wyglądać, to wtedy będę musiał dodać normalne. Dobra, tutaj jakoś tak, kurde, nie. Dobra. No Jezu, zepsuliście mi koncepcję z tym tutaj lianą. Boże, Boże. Dobra, pójdę naokoło, co mi tam. Czy tu będzie wejście? Fuck you, Minecraft. Ojej, denerwujesz mnie, ale dobra, ja się nie poddam, tak. <laughs> No nie, mówcie, że tu też brak. Boże, Boże. Ajajajaj, dobra, dobra, ale nie, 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 mnie tak łatwo nie jest złamać, ja sobie dam radę. Dobra, jak się tu teraz <laughs> wchodziło? Muszę sobie tutaj jakieś naprawdę wejście zrobić, bo bez tego będzie kiepsko. Okej, już to zniszczę, no nie ma problemu, dobra. Tu mam tak. Tylko że jak na razie to wychodzi takie no strasznie, ale to strasznie spikselowane, skwadratowiałe koło. A wiem, że się da lepsze. Także tylko że no chyba musi być wtedy większe. Nie no, na pewno musi być większe.
Dobra. Więc jeżeli mi się nie uda zrobić samemu koła, to się posłużę taką stronką. Jest taka stronka. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale wpiszcie sobie w Google Pixel Circle, czyli koło, okrąg i wyskoczy wam tam pierwszy link będzie, będziecie mogli sobie dobrać, jaką ma mieć promień te koło i jak ono ma wyglądać. To można nawet samemu wszystko skomponować i wtedy wychodzi wam idealne koło, <laughs> znaczy idealnie, no i jak na możliwości Minecrafta. Dobra. Tu jest strasznie mało miejsca, tylko że to chyba będzie mi służyć jako takie <laughs> werandę czy coś ten deseń, żeby ten ogólnie kształt miało to do wyższego piętra. Wyższe piętro będzie się tu wchodziło na te liście. Tylko nie wiem, czemu te liście nie znikają. Nie wiem, czy jak ja ich nie ruszę, to one przypadkiem nie znikną. Mam nadzieję, że nie. No ale dobra, zobaczymy. To jeszcze muszę. O, czekajcie, czy tak nie będzie lepiej niż to trójka tutaj, bo no kurde. Bo ta trójka taka jakoś, o ta, niezbyt tu wygląda. No dobra, zaraz zobaczymy. Tutaj powinno być 3 od tego, czyli to po prostu won, weg. Fuck. Dobra, mam tu jakieś normalne drewno? Tutaj widziałem coś, nie, ale zrobimy taki myk, to jest zwykłe drewno na deseczki, na patyki, ładnie. Okej. Okej. O, hops. I drabinki machniemy, bo już mnie denerwuje to. Włażenie z powrotem, w tą i z powrotem, z tą w tą i z powrotem. Dobra, tak, tak. No jeszcze starczy na jedno i zostanie jeden patyk. Dobra, to już ciebie olejemy. No. Ajajaj, widzę, że ta budowa troszkę będzie kłopotliwa, ale dobra, dam sobie radę, przynajmniej powinienem dać sobie radę. Okej, tutaj tak wejdę i hops. Dobra. Wow, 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 wow. Wow, ale co to było? Co to za bóg był? Pff, ach, ten Minecraft, <laughs> uroki Minecrafta, nie? Dobra, tu widzę deski, które mi się przydadzą, bo tego drewna dżunglowego naprawdę nie jest wiele, musiałem sporo rozbierać, żeby to... Aha, czy one nie są połączone, nie można tak używać na zmianę, także no dobra, no to zrobimy wszędzie zwykłe drabinki, to już tam nie problem. Hops, jeszcze jedno I tutaj, dobra. Czyli wejście mam. Wygląda to tak, że tu są takie dwa ząbki wystające, tutaj też, tu też i tu, czyli jest, ok. No i to tak mniej więcej będzie wyglądać. Tutaj myślę, jakby to zachować, żeby to było jakoś fajnie. To pokombinuję z schodkami. To myślę, że schodkami i wtedy tymi, nie słupca, ja gadam słupkami, płotkami, Boże, co ja dzisiaj mam za zastój słownictwa. No i wtedy jakoś to może będzie wyglądało, także no ja już to zrobię sam. Nie będę was już tym zanudzał. I jak mi to wyjdzie, to zobaczycie w sobie w początku następnego odcinka. Nie będę robił za dużo, żeby przy was więcej zrobić, bo to jednak nie jest jakieś zbieranie surowców czy coś, to warto tam wam pokazać, myślę. Także co, miała być na koniec niespodzianka, więc niespodzianką jest to, że prosicie mnie, prosicie naprawdę, abym wam podał paczkę, jak tutaj wgrać sobie tego Tropicrafta, także no nie ma problemu, dla mnie nie ma problemu, tylko że fajnie by było, gdybyśmy uzbierali na tym filmiku powiedzmy 60 łapek, tak. Więc jeżeli będzie 60 łapek, to w trzecim odcinku dam do opisu właśnie paczkę, jak będziecie mogli sobie ją pobrać i po prostu podmienić pliki i będzie już Tropicraft u was i będziecie mogli sobie go tam robić z nim co chcecie. Także tak jak mówię, 60 łapeczek pod tym filmem i w następnym odcinku w opisie znajdziecie link do pobrania. Także to chyba by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to oczywiście łapeczka w górę, komentarz i subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie, więc dzięki za oglądanie i na razie.